Aby także dzisiaj być świadkami wręczenia jakże znanej wszystkim, jakże ważnej dla naszego społeczeństwa nagrody Głuchołaskiej Kozy. Towarzystwo Przyjaciół Głuchołaz trzyma w ścisłej tajemnicy to, kto tę kozę otrzyma. Państwo jako pierwsi będziecie o tym powiadomieni.
Drodzy Państwo, za chwileczkę rozpoczniemy galę Głuchołaskich.
Tak, dobry wieczór Państwu. Witam bardzo serdecznie. Przyznam się, że jestem pod wielkim wrażeniem koncertu, który był przed chwilą. Człowiek z Bodzanowa robi karierę w Polsce, nie wstydzi się swoich korzeni. Miałem wrażenie, że chyba poznaliśmy przyszłego laureata Kozy, ale to jeszcze...
Ale nie chcemy zdradzać na razie.
Jeszcze przed nami. Szanowni Państwo, tak jak Mariusz powiedział, 29 zgłoszeń, z czego kapituła dokonała wyboru. Głuchołaska Koza za rok 2012 była wybierana spośród 13 nominowanych, 13 osób, instytucji, które w szczególny sposób zdaniem kapituły zasłużyły się dla rozwoju, dla promocji miasta, gminy, całego regionu Głuchołaz, regionu Gór Opawskich.
Drodzy Państwo, pamiątkowe dyplomy będą wręczać przedstawiciele Towarzystwa Przyjaciół Głuchołaz, pan Paweł Szymkowicz, pan Zdzisław Baran, a także pan Krzysztof Miśniakiewicz, jednocześnie członkowie kapituły Głuchołaskich Kóz. Zapraszamy serdecznie Państwa. Dla Państwa również wspaniałe, piękne kwiaty będą wręczane, a także pamiątkowe dyplomy. Jako pierwszy pan Cyprian Szczęsny. Gorące brawa, drodzy Państwo. Pierwsza osoba wyróżniona. Druga osoba wyróżniona, którą Państwu mam okazję przedstawić, to UKS Hattrick Głuchołazy z panem Krzysztofem Kuśmirkiem, który jest jednocześnie trenerem, no i szefem UKS-u. I pan wiceprezes jednocześnie. Dwie osoby. Gratulacje serdeczne. Kolejna osoba wyróżniona, instytucja. Pani Joanna Gach. Gdzie jest pani Joanna z nami? Jest tutaj pani Joasi nie poznać. Pani Joanna Gach. Kolejna osoba wyróżniona. Zaangażowanie, drodzy Państwo, w projekty unijne. W tej chwili Stowarzyszenie Głuchołaska Siatkówka, pan Krzysztof Wojnarowski, w zasadzie bracia.
Prezes, wiceprezes, którzy angażują się właśnie na rzecz głuchołaskiej siatkówki. Drodzy Państwo, portal Głuchołazy Online, pan Przemysław Kostucha, kolega po fachu, odbiera również serdecznie gratulacje i wyróżnienie. Teraz, drodzy Państwo, Głuchołaskie Stowarzyszenie Dobroczynne. Jest z nami pan prezes, pan Roman Żurakowski. Również na jego ręce serdeczne gratulacje. A teraz dyrektor Szkoły Podstawowej w Bodzanowie, pani Lilia Żurek. Jest z nami pani Lilia, jest gorące gratulacje również dla pani Lilii. Wyróżnień dla pana Jakuba Ćwieka nie ma, ale może jest tatuś? Czy szwagier ma odebrać? To szwagier odbierze. Dziękuję bardzo. Przekażę. I kwiatek też. Dziękuję bardzo. Pan Jan Macjon, trener Juwenii Głuchołazy. Gorące brawa, sekcja lekkoatletyczna, sukcesy, o których Państwu już dzisiaj mówiliśmy. Pan Piotr Łojko, działacz Solidarności, również w ostatnim czasie wydana książka o podziemiu. Gorące brawa dla pana Piotra. I jeszcze kwiatusz. I pan Jan Wolak, jest również z nami pan Jan, tu po lewej stronie. Pan Jan Wolak, działacz sportowy, również honorowy dawca krwi, odbiera wyróżnienie w tej chwili od Towarzystwa Przyjaciół Głuchołaz. Uniwersytet Trzeciego Wieku, przedstawicieli również serdecznie witamy. Gorące brawa również dla nich i wyróżnienie. Jeszcze kwiatuszek, tak? Mamy. Drodzy Państwo, pan Eligiusz Jędrysek, Tukol Głuchołazy, działacz na rzecz Klubu Turystyki, działacz na rzecz gminy i promocji. Gratulacje serdecznie dla pana Eligiusza. Jeszcze nam ktoś został? Wszyscy już. Proszę pozostać, drodzy Państwo, wyróżnieni, bowiem teraz przyszedł czas na wręczenie głuchołaskiej kozy, kus. Zaraz się przekonamy o tym. Panie Pawle, wszystko w Panach rękach w tej chwili.
Ja wiem, znowu trzy zdania miałem mieć, ale...
<laughs> Może być dłużej.
Drodzy Państwo, co roku, kiedy przychodzi wręczać kozę, jak Państwo widzieliście, ponad 50 osób, instytucji, stowarzyszeń do tej pory było nagrodzonych.
55 dokładnie, tak?
55. Ale zawsze przy wręczaniu mam na myśli, stałem przed oczami te osoby, których już nie ma, które jako jedne z pierwszych otrzymywały nagrodę. Wspaniali głuchołazianie, pan Zygmunt Szlachta, pani Ania Tacakiewicz, pan Wiesiek Kulpa. Ci ludzie tworzyli Głuchołazy. Między innymi nagrody, ci kadrowicze, o których tutaj byli, to pokłosie chociażby pracy pana Wieśka Kulpy. Drodzy Państwo, no, nie mogę pominąć informacji, że od zeszłego roku Towarzystwo Przyjaciół Głuchołaz swój plebiscyt organizuje wspólnie z portalem Głuchołazy Online. To dzięki portalowi, dzięki temu nośnikowi informacji znacznie wzrosła ilość zgłoszeń.
Ale to też świadczy o tym, że w naszych Głuchołazach, w naszej gminie coś jednak się dzieje, że to jednak nie jest tak, jak niektórym się wydaje. Wspaniali, wspaniali ludzie, którzy tutaj za mną stoją. Chciałoby się 13 takich kóz wręczyć. Jednak są to...
Fundusze są jakie są.
Nie, to nie chodzi o fundusze. To jest wiele, wiele składników, które na to wpływają. Drodzy Państwo, nie przedłużając, kapituła honorowej nagrody Towarzystwa Przyjaciół Głuchołaz, Głuchołaska Koza za rok 2012 ma zaszczyt nagrodzić.
Nie, chwileczkę, chwileczkę, chwileczkę. Zapomniałem jeszcze powitać, drodzy Państwo, serdecznie wszystkich dziennikarzy, którzy przyszli relacjonować dzisiejszą uroczystość. Witamy serdecznie Telewizję Polską, oddział w Opolu. Witamy serdecznie Nowiny Nyskie, portal Głuchołazy Online. Witamy serdecznie Biuletyn Informacyjny Gminy Głuchołazy. Jeżeli kogoś nie zauważyłem, pominąłem, przepraszam. Widzę tu, co mam najbliżej. Tak, przepraszam, przerwałem. Coś ważnego było, tak? Przed chwilą.
Tak, czy nawiązywać do tego podwyższenia?
Czy najpierw jeszcze przerwę zrobimy na torta?
Nie, nie.
Nie, jednak wręczymy, tak? Dobrze.
Kapituła postanowiła nagrodzić nauczyciela, wychowawcę i trenera lekkoatletyki Jana Macjona
Gorące brawa! Można na stojąco.
za zaangażowanie w propagowanie sportu, za konsekwencję oraz oddanie sprawom swych wychowanków, czego efektem są liczne sukcesy krajowe i zagraniczne.
Drodzy Państwo, laureat tegorocznej Głuchołaskiej Kozy, pan Jan Macjo! Nauczyciel, wychowawca w szkole numer 1, działacz sportowy, trener klubu Juvenia. Jakże pięknie uśmiechnięty dziś. Od 1993 roku związany właśnie z tą sekcją. Ostatnio, drodzy Państwo, do kadry narodowej zostali powołani Karolina Nowak i Patryk Wróbel. Ogromny sukces Głuchołaskiego Klubu Lekkoatletycznego Juvenia. Panie Janie, mikrofon należy do Pana. Ma Pan więcej niż trzy zdania.
Witam wszystkich <clears throat> serdecznie. Mam nadzieję, że Państwo spędzają miły wieczór. Ja osobiście jestem ogromnie wzruszony i chciałbym przede wszystkim podziękować kapitule Towarzystwa Przyjaciół Głuchołaz za to wspaniałe wyróżnienie. Chciałbym się również podzielić kilkoma refleksjami. Kiedy po raz pierwszy zobaczyłem kandydatów do Głuchołaskiej Kozy za rok 2012, miałem cichą nadzieję, że laureatem zostanie klub, z którym jestem związany od ponad 20 lat, a który w tym roku obchodzi jubileusz 35-lecia.
Juwenia Głuchołazy ma 35 lat. 1 stycznia tego roku Wiesiek Kulpa skończyłby lat 70. 5 lat minęło od jego śmierci. Był moim ogromnym autorytetem, mentorem, człowiekiem, którego podziwiam do dziś. I dzięki temu, że tak głęboko patrzyłem w niego, kiedyś pomyślałem sobie, że jego idea, jego wspaniała pamiątka, jaka po nim pozostała, ten klub, te wspaniałe <clears throat> wzorce wspaniałych wielu zawodników, warto po prostu kontynuować. I wszystko, co do tej pory zrobiłem, robiłem po to, żeby Juwenia po prostu istniała i z Głuchołazami była związana tak jak przez lata. Dziękuję serdecznie raz jeszcze.
Utalentowany niezwykle, lubiany przez wielu, Krzysztof Buratyński. On sam o sobie w trakcie tego programu powie dużo więcej. Przywitajmy go gorącymi brawami.
Nie wiesz wcale. Coś, o czym nigdy ci nie powiem, bo smutkiem przyjmiesz to i żalem. Tutaj jestem, gdzie byłem, gdzie się urodziłem, tu się wychowałem i tutaj zostałem. Miłość to prawdziwa sztuka, nie każdemu się udaje, czasem zniszczy już. Chciałem nauczyć cię latać, byś sens odnalazła w tłumie, lecz ty po wertepach świata nawet stąpać nie umiesz. Szczyty już w płaszczu chmur, to na pożegnanie stach. Czarny stach żegna nas wspomnieniami dróg.